Witamy was w moim pierwszym odcinku z cyklu Zagrajmy Wy. To jest właśnie Minecraft, ja jestem Krowken, a to jest... Przywitaj się.
Aha, czekaj, e, mister Kirine, cześć.
No. To jest właśnie prolog naszej nowej serii, która jeszcze nie wiem, jak się dokładnie będzie nazywać. I oto właśnie tutaj tak, tak sobie mieszkamy.
A, tylko nie zdradzaj koordów, nie?
Słuchaj, głupi nie jestem.
Aha, przy, przypominamy, nie, że to jest na serwerze hardcore. Nie powiemy czyj, żeby nie robić zapowiedzi, czy tam reklamy darmowej.
No.
O.
E, więc tak, yy, najpierw oprowadzę was, was po naszym domku. Tu mamy farmę trzcin, tu zboża, tu trzcin.
Czekaj, dziwnie, dziwnie mi się chodzi na F pięć. Okej, to co możesz chodzić na F pięć.
Brawo. Ym, tu mamy wszystko. Skrzynki, wszystkie tam bajery, inne takie e, piecyki, piecyki, podziemia. Dyn, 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 dyn.
O, zobacz, jakie mamy płyty.
Czekaj chwilę.
Nakręć to, nakręć, nakręć, nakręć.
Tu mamy Bob Grindera. O, coś się zrobiło. Kurde, zabiją, zabiją mnie zaraz, mam dwa serduszka.
Czekaj, czekaj, jakie są... Czekaj, czekaj.
Help.
Mówię, mówię koordy, czekaj. E...
Cicho bądź.
X dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem.
Jak zmyśla. Zresztą nawet ja znam na pamięć, człowieku.
<laughs> Kurde. <laughs> Dobra, zmyślałem. Tak żebyś nie miał wątów. Ej, długi ten prolog jest coś.
Kurde.
Ej, czekaj, mój, mój ex, mój ex.
Dobra, spoko, ja mam trzy serdu- cztery serduszka. E, więc tak, tu mamy nasze tunele, gdzie kopiemy diaksy.
To idź.
Na poziomie dwunastym, nie pokażę. F trzy. E, no i to chyba byłoby na tyle. Jeszcze mamy pokój do ulepszania, który jest pod którymś, pod którymś z guzików.
Ci się tajny... Nie po... Nie... Nie pokazuj, nie pokazuj, nie pokazuj. Cicho, nie, to nie, nie mogę zobaczyć.
Czekaj, zbroję, zbroję założę, bo już tak...
A ja potrzebuję flinta.
W skrzyni jest.
Jednego... Yy, i... Okej.
Ale kurde, tak naprawdę... Ym, jeszcze w opisie do filmiku podam wam ym, link do filmu Roka, który właśnie pokazuje, jak zrobić, żeby film zajmował... Zostaw to.
Okay. <laughs> Stroluję cię, stroluję cię.
Ja... Żeby film, zajmo... żeby film zajmował mniej miejsca, przez co szybciej się przesyła i inne różne takie ciekawe rzeczy. Oraz żeby nagrywał się e, więcej F P S-ów.
Aha, teraz strolowałem.
No, to, to nie.
Żeby jak? Żeby nagrywał się więcej S P S-ów, chyba że...
Żeby było więcej F P S-ów, Boże, myli mi się.
No, no.
To jest mój pierwszy odcinek z Min Minecrafta.
Minecrafta chciałeś.
Min, min, Minecrafta. Eee, dobrze, to jeszcze tylko pokażę, ile mamy płytu, płyt. Ym, odłożyłeś tamtą?
Okej, jeszcze kto...
Brawo ja.
Mm.
No, ja odłożyłem, dobra.
No płyt, ma płyt mamy bardzo dużo.
To jest tak.
To wszystko dzięki, to wszystko dzięki mob spawnerowi, y, grinderowi.
O, okazyjnie...
Mob grinder. Może myli mi się to wszystko.
Daj mi coś powiedzieć. Okazyjnie będzie jeszcze z nami grał ten, y, Rumcajs.
Mam coś siedemnaście?
Tak. Jeżeli on się nie zgodzi, no to... Y, trudno.
Seria i tak będzie, ale bez niego ewentualnie.
Fuck!
Aha.
Już mnie prawie zabił Mendaje.
A jeśli chcecie oglądać ten, ten, tego, te, tego typu rzeczy, czyli nasze filmy, właściwie moje, to nie liczę na to, że nawet nie będziemy wychodzić na powierzchnię.
No, to jestem.
Jeśli będziemy już wychodzić na powierzchnię, to będzie jakieś cięcie i ewentualnie pojawimy się milion, milion pięćset kilometrów dalej.
Na spawn.
Więc nie ma na co liczyć. A jeszcze jedno, jak na, jakbym na przykład kiedyś przez przypadek nacisnął F trzy, to nie liczę nawet na to, bo nie będzie takiej sytuacji, na, film, na filmach przynajmniej, ponieważ jestem całkiem, jestem całkiem ogarnięty w tych wszystkich tam wycina, wycinankach, catankach, więc...
Tak. Będzie, będzie zamazane bądź cięcie.
Hmm.
No way.
Więc niestety się nie uda. Gdzie ty idziesz? A, ja tam nie mogę teraz wyjść, ha ha ha.
Aha, aha, to nie wychodź. <laughs> Aha, ja idę na powierzchnię. Fuck, zdradziliśmy, że mamy dom na po dom pod ziemią. Kurde.
Nie, nie widać, że mamy pod ziemią. Wiesz, wszędzie stone, co jeszcze? Dziury w ogóle. Mhm. Świetnie, że na pewno jest nad ziemią. Więc dobrze, to by chyba było na tyle.
Okej.
Zejdziesz jeszcze się pożegnać, czy już nie?
Jest noc, jest noc. Czekaj, dobra, schodzę już. E, dirtem zakopię. Okej. Idę, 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 idę. Daj mi wyjść. Daj mi zejść do, na dół.
Boże.
Schodzę. Jezu, jak nienawidzę kręconych schodków.
Pi, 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 pi. Szybciej. Robić cięcie, czy nie? <laughs>
Trzy, dwa, jeden, e, F pięć. Okej.
Więc w tym momencie się żegnamy.
To też.
Nara. Sub A, jeszcze jedno.
A, co?
Subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i tym podobne. Ha, ha, ha. No to nara.
Aha, aha.
Pa.